Wróciłem! Siemanko wszystkim. Z tej strony Sebo, a fanfary? Wróciłem! O właśnie, teraz lepiej. Siemanko wszystkim, z tej strony Sebo. Matko kochana. Witam was w kolejnym materiale. Nie było mnie 3 dni. Mam nadzieję, że za mną tęskniliście. Tak. Witam was w kolejnym materiale. Gruby tydzień szykuje się z kolejnymi filmikami dla was. Stęskniłem się, naprawdę stęskniłem się z nagrywaniem komentarzy. Ja jestem uzależniony już od komentarzy. Musi być mikrofon i siemanko wszystkim z tej strony Sebo. Witam was w kolejnym materiale. Nadrabiamy dzisiaj zaległości. Tak jest, nadrabiamy dzisiaj zaległości. Dzisiaj mam dla was to, co lubią miśki najbardziej. Chatrouletkę. Hi bro. Yo bro. Yo bro. Yo bro, nowy człowieka, no dawaj. Yo! Kurwa, Adam Małysz, normalny Adam Małysz. Italiano, Españoleso.
Niesiemy swoją prawdę, to kawałek tego chleba, który utknie tobie w gardle.
Hi bro. Hi mate, hi, hi. This is for you.
W biało-czerwonych barwach u nas ziomek w tych linijkach, sama prawda, tylko prawda.
Oh. Hi bro. Woo, Austria. Hi mate. Woo, what's up? Hi, woo, Austria. Pozdrowienia z Polski. I'm from Poland, Grom Black Ops. It's my fluffy. Hi, hi, hi girl. This is my fluffy Austria. I'm from Poland, Grom Black Ops YouTube channel. Także na razie <laughs> zajebiście z wami się gadało. DJ, normalnie wypasiona muzyka. Yeah, to mi się podoba. That's right, that's moc. <laughs> Żółwik, woo!
Hey.
I'm from Poland. <laughs> Yes, one, żółwik. Yes, one. <laughs> Yo, man! <laughs> Nice, nice! <laughs> Ale ty masz dupki, chłopie.
Ma che?
Chłopie.
Ma che fa? Ma che te droghi? Giochi?
Come on, come on, wanna fight? Come on, come on, come on, come on. <laughs> Hi, bro.
W biało-czerwonych barwach u nas ziomek w tych linijkach, sama prawda, tylko prawda.
This is for you.
Jak kieszonkowiec, ostatnie złudzenia ci kradnę. Boisz się o własną dupę, a z nami chcesz nieść to prawdę.
Yes?
Trafiłeś pod zły adres, nieważne w co dziś wierzysz, prawda ma to do siebie.
Whoa!
Po stronie leży, tu gdzie nie jeden zaniósł na pudelku, by zapłacić.
<laughs>
Ale
Hi, bro. This is for you. <laughs> Yeah.
Ci niewolni, ewo, nie rewolucja, to nie cytat z niczego, tak z niczego wyrasta rap drzewo. Od reprodukcji na lewo, niesiemy prawdę we własnym tempie.
Yeah, motherfucker, bujamy się w rytmie. Dziękuję, dziękuję, dziękuję jeszcze raz za te brawa, naprawdę nie musicie łapkować tego filmu i komentować go. Jestem naprawdę wam serdecznie wdzięczny. Będziemy się widzieć w kolejnym filmiku, który dla was przygotuję. Wiem, Oscary już niedługo, w marcu. Także pozdrawiam was serdecznie, trzymajcie się, do zobaczenia. Strzałeczka. Na razie. Jest moc!